Europa potrzebuje doświadczonych liderów. Śląsk również. Przez osiemnaście lat pełniłam funkcję prezydenta miasta Zabrze. Współtworzyłam Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię. Moje doświadczenie oraz wieloletnia praca na rzecz miasta i aglomeracji skłoniły mnie do podjęcia decyzji o kandydowaniu do Europarlamentu. W samorządzie zdobyłam kompetencje i umiejętności w realizowaniu projektów na rzecz miasta oraz pozyskiwaniu funduszy unijnych. Wierzę, że mogę skutecznie pracować nad poprawą sytuacji w naszym regionie, chronić tradycyjne wartości i dbać o prawa obywatelskie. Przez całe życie z determinacją kierowałam się poczuciem wspólnoty i dbałością o rodzinę, która stanowi fundament rozwoju naszego regionu. Europa stoi przed wieloma ważnymi wyzwaniami, które wymagają zaangażowania, współpracy oraz poszanowania tradycyjnych wartości. Ważnym zagadnieniem są też zmiany klimatyczne, ochrona środowiska oraz stabilność energetyczna. Rozwiązanie tych problemów wymaga współpracy państw i narodów tworzących nasz wspólny europejski dom. Musimy wziąć pod uwagę gospodarcze różnice między krajami członkowskimi i starać się o wspólne, praktyczne rozwiązania ekonomiczne, które odpowiedzą na współczesne wyzwania stojące przed Polską i wspólnotą europejską. dziewiątego czerwca wybory do Europarlamentu. Proszę o Państwa głos.